Siema, tu flaveron, a to kolejny odcinek z Brawl Stars. <clears throat> W tym odcinku wbiję sobie dziesiątą rangę na Poco i potwieram parę skrzynek, bo no, na pewno się trochę nabiję. I tak, pamiętajcie, że spodobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I jeszcze jedno. Prawdopodobnie jutro o dziewiętnastej będzie live, na którym będziemy sobie wbijać Dynamike'a, bo mi już niedługo, niedużo brakuje. A więc zanim będziemy już grać Poco, to otworzymy sobie tę skrzynkę. Kasa. Colt. O, jeszcze bonus będzie jakiś. O, bilety, spoko. Dobra, spoko skrzynka. Dobra, no to zaczynamy. Weźmy sobie solo na... Y, no, tysiąc jezior. Tak to się chyba nazywa to, bo nie doczytałem tego. Wiem, że tam pisało, ale ja po prostu tego nie doczytałem. Dobra. Trochę mi tutaj laguje, ale dobra, już nie laguje. Tak, tak, tak. Ale słabe w Poco jest to, że on bardzo mało bije i strasznie trudno się nim yy, skrzynki rozwala. <clears throat> I w ogóle jak wbiję yy, na Poco dziesiątą rangę, to już na wszystkich zadymiarzach będę miał przynajmniej, przynajmniej dziesiątą. Bo tak, mam na Rose piętnastą, na El Primo mam piętnastą, na Riku jedenastą chyba i na jeszcze jednym mam jedenastą, ale nie pamiętam na kim. Dobra, ale już nie będę gadać, tylko się skupię na grze. O nie, Bibi. O, dzięki, rozwaliła mi ten. Eh. Te, o, Pam tam jest. Oczywiście już mnie nawala. Dobra, o, tu się biją. Pomogę im. O, tutaj jest. Właśnie ja nie mogę się nigdy zapamiętać, jak się nazywa ten Jimmy. Nie, nie mogę zapamiętać nigdy, jak on się nazywa. O nie! Tak, dobra, ubiłem typa. Prawie ubiłem ją, ale... No nie udało się, ale jest plus trzy. Brakuje jeszcze tylko siedemnastu pucharków. Ale oczywiście odcinek będzie trochę dłuższy, bo nie opłaca się takiego krótkiego odcinka robić. Dobra, polecę od razu na te pięć skrzynek.
Hmm. Tak, tak. To są te grzybki. Nie. No i wszystko mi zabrała. Świetnie. Ale jakbym tam został, to nawet mnie zabiła, więc zrobiłem najlepiej, jak się dało. No, ból tutaj. O nie, on ma ulta. I zaraz już go wykorzystał. Okej, oberwał. Tak. No to w krzaku jest. Nie będę się tam zbliżał lepiej. O, o. Nie. Autoataku użyłem i w tamtą stronę gdzieś mi dało. No. Przejdę sobie tędy. Dobra, taki kolejny dynamite tutaj jest. No, nie trafia za bardzo. To dobrze. I już po nim będzie. No. No jakim cudem on to zrobił? Prawie go zabiłem. Ale jest. <clears throat> No. Świetnie, jeszcze tylko dziesięć pucharków. Czyli jeden winek. Dobra, teraz sobie porozwalam na początku parę skrzynek i będę kampił. Nie, Brock. O nie! No to zaraz zabiję. Czekajcie. Dobra, do tej skrzynki pójdę. Zaraz jeszcze będzie ten dym bił. Dobra. Ała. dwa tysiące hapsów straciłem na tym, ale mam przynajmniej kiła. Okej. Tak, tak, tak. Mhm. No dawaj. O nie.
Nie zdążyłem się uleczyć moim ultem, ale jest plus jeden. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Ogólnie słabo mi się gra Poco. Dlatego tak nim lamię. Najlepiej to mi się gra El Primem albo Rosą. No. No chyba lubię. No jest tu gdzieś. Mogłem wtedy uciekać. Po prostu ja nie umiem grać Poco. I wbijam na nim tą dziesiątą rangę tylko dlatego, żeby dostać sto tych punkcików. Wtedy będę miał już tysiąc. I w ogóle za niedługo się sezon kończy, to będą jeszcze kolejne. I za niedługo będę mógł kupić tego y, pomocnika y, Bula. Na razie mam y, Banitę Colta. Jeszcze właśnie chcę mieć tego pomocnika Bula, bo on jest bardzo fajny. Okej. Wiedziałem. Wiedziałem, że coś tam jest, ale nie wiedziałem, że to jest Dynamike. Nie no. Dobra. I jeszcze dzisiaj może będzie odcinek z FNAFa, w którym będę przechodzić drugą noc już. Trochę tam zastopowałam z tym FNAFem, bo nie miałem czasu nagrywać. Ogólnie. No i jeszcze jedna rzecz, nie będę już nagrywać Kick the Buddy, bo mi się zresetowało. Całe Kick the Buddy mi się zresetowało i już po prostu nie chce mi się tego wszystkiego od nowa nabijać, więc nie będę już tego nagrywał. I znowu się zagadałem. Ale jest plus trzy, jeszcze tylko osiem. I wreszcie pogramy sobie jakimś normalnym, fajnym zadymiarzem. A nie Poco.
Tak. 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 No nie no. Jeszcze sami, dobra, złodziejka. Ja się w ogóle nie rusza. Dobra, już sobie myślałam, że po prostu mm, no, stoi tam i po prostu nie gra na środku. Okej. Poczekam, aż dostaniemy tak z pięciu albo czterech i wtedy wyjdę na niego. Zapomniałam. Tak, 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 okej. Teraz ubiję tego, jeszcze teraz ubiję tego, jest. Jest, świetnie. Dobra, trzecie miejsce. To nie jest zły wynik, dobra, plus siedem i będzie brakowało mi jeszcze jednego pucharka. No już dziesięć minut trwa odcinek. dziesięć minut nabijam dziesiątą rangę na Poco. Hmm, trochę długo. Tak, tak, tak. Tak, tak. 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 I wreszcie. No. Gdzie ona znowu polazła? Ta Shelly. No nie no. A teraz będzie na minusie. No. Minus dwa. Teraz muszę aż trzy pucharki zdobyć. Dobra. Tak. Tak. Dobra, świetnie. Idę do tego Rico. Albo tutaj Bibi. Tak, tak. Tylko, o nie, za blisko podeszłam do niej.
Tam jest. <clears throat> Dobra, jeszcze siedem zostało. Dobra, tu jest. Okej. Teraz tego dobiję, bo on już widzę w las i ma mało hapsów. Nie zauważyłem, że ma ulta, ale dobra. Będzie, będą już te trzy pucharki. Nawet więcej. Jest dziesiąta ranga wreszcie. Wreszcie. I chyba będzie skrzynka. Tak. No i brakuje mi tylko sześćdziesięciu pucharków do Dynamike'a. No to na tym live wbijemy jutro. Kasa. O, punkty Rose to mi się przyda. Jessie. I tyle. Dobra, i teraz pokażę wam. Patrzcie. Jak... Mm, o. Tak, mam piętnastą rangę na Rosie, piętnastą na El Primo, jedenastą na Barleyu, jedenastą na Rico, dziesiątą na Nicie, dziesiątą na Shelly, dziesiątą na Poco, dziesiątą na Bulu, dziesiątą na Jessie, dziesiątą na Brocku i dziesiątą na Colcie. No to są dosyć dobre rangi moim zdaniem. Teraz jeszcze tak sobie zagramy jedną rundkę. Może Rose'ą. No, albo solo. Okej. Pokażę wam, jak umiem grać tym razem. No, nie będzie tak jak z Pokiem. Tak, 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 okej. Tak, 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 tak. Dobra. Teraz trochę się tak nie odzywałem, po prostu jestem skupiony. O, dobra, zabili tego Colta. Szelka zabiłam. No, co jest w tym krzaku albo w tamtym? O, w tym jest. Zaraz skoczę na tego bóla. O, zabiłem. Dobra. Już mam cztery cuby. Już zostało tylko czterech.
Nie. Nie widziałem jej tutaj. Zwiewam. Dobra, nie ma tu nikogo. Tam się widzę bije Bull z Coltem. No, to już po bólu. Okej. Na razie nie będę... On nie dobra, zauważył mnie pewnie. Nie będę się teraz wychylać przez chwilę. O nie. No też po mnie. Dobra. Trójka nas została. Dobra. Nie, mama. Teraz już nie mam szans, bo musiałam do niej przejść tym. I po prostu ona miała taką przewagę, że ja już miałem mniej H P. Ale drugie miejsce, spoko.
Time to take care of the weeds.
Dobra, to już byłby koniec. Pamiętajcie, jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Jutro o dziewiętnastej prawdopodobnie będzie live i jeszcze dzisiaj może będzie odcinek z F N A F. No to nara.